W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie. Tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeśli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Moi kochani, ten, jak i inne fragmenty Pisma Świętego mówią bardzo wyraźnie, że Chrystus jest fundamentem naszych dobrych uczynków, że On jest krzewem winnym, a my jesteśmy Jego latoroślami i że bez Niego nic nie możemy uczynić. To na przekór tym wszystkim, którzy myśląc, że podejmując pracę nad sobą, oni sami mają dokonywać dobrych dzieł. Owszem, mają dokonywać, ale wszystkie one są w Bogu. Ta współpraca, gdzie Bóg okazuje się źródłem naszych dobrych czynów, jest fundamentalna i przynosi najbardziej trwałe, właściwie jedynie trwałe owoce. Popatrzmy na to źródło w Chrystusie jeszcze od innej strony. To, co zostało zawarte na przykład w dzienniczku siostry Faustyny, czy u ojca Ruotolo Dolindo, gdzie podejmując dobre czyny, podejmując wysiłek, ażeby na przykład głosić Ewangelię, czy w jakiś sposób okazywać miłość bliźnim, ostatecznie zawsze mówimy: Jezu, Ty się tym zajmij, albo Jezu, ufam Tobie. To znaczy wierzę, że to Ty jesteś źródłem dobra we mnie i że Ty sprawisz, że to działanie moje będzie rzeczywiście owocne. Jezu, ufam Tobie, że całe nasze życie, które Tobie powierzamy, przyniesie nieskończony owoc miłości w Tobie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.